Cześć dializiaki. Ja mam do Was takie pytanie. Te osoby, które pod poprzednim filmem, znaczy poprzednim, tym, w którym oferowałam Wam te gazety Dializa i ja, czy Wy macie zamiar przysłać mi w końcu swoje adresy, żebym mogła Wam to wysłać? Byłoby fajnie. Każdego z Was tam skomentowałam Waszą odpowiedź, żebyście mi wysłali swój adres domowy, na którym, albo paczkomat, może być też paczkomat, no problem, żebym Wam mogła wysłać te numery. To są te, w którym jest kawałek mojego tekstu. Druga sprawa, po publikacji tego, kiedy wrzuciłam to na Facebooka, w ogóle na moje socjale, no to Stowarzyszenie Moje Nerki, czyli OSOD, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Osób Dializowanych, wrzuciło mi linka i powiedziało, że tam to poprzednie już jest jakby nieaktualne, więc ja to edytowałam i wrzuciłam Wam tego linka, a pod nim jest dla Was możliwość pobrania wszystkich archiwalnych numerów tego pisma, do czego Was gorąco zachęcam, bo może to w jakiś sposób poprzez czytanie, przejrzyjcie sobie na komputerze czy tam na telefonie, przejrzyjcie to sobie i może uświadomicie sobie, o czym byście jeszcze chcieli na przykład się coś dowiedzieć, dokształcić, zapytać. To przychodzi do głowy szybciej w momencie, kiedy jesteśmy w tym temacie, niż tak jak na co dzień, <laughs> jakbyśmy mieli wpadać na to, ojeju, a o co to ja dzisiaj miałam jeszcze zapytać. Także będzie fajnie, jak mi wyślecie swoje adresy, co będę Wam mogła wysłać te Wasze egzemplarze. Oddaję też mój, bo jeszcze jedna osoba się zgłosiła, której bardzo zależało, ale to nic, ja sobie pobiorę taki w wersji na komputer, to mi w zupełności wystarczy. No dobra, jeżeli ktoś chce zadać mi pytanie, no to tutaj jest na to miejsce. Planuję zrobić coś takiego, czego jeszcze nie robiłam <laughs> nigdy i nie wiem, czy będą chętni, żeby w tym uczestniczyć, ale chciałam zrobić live'a na TikToku. Jeżeli jesteście na tak, to też dajcie mi znać, żebym wiedziała, kiedy go robić. Mniej więcej myślę, że najlepszy dzień dla mnie jest to poniedziałek lub niedziela, ale może to też być środa i piątek. Tylko może nie ten piątek, bo w ten piątek wychodzę.
I nie będzie mnie w domu wieczorem bardzo długo, także ten piątek odpada. Ale myślę o tym, żeby zrobić takiego live'a. Wiecie, że no ja do Was będę coś mówić, Wy będziecie pisać i tak sobie jakoś to zrobimy. Chyba tam też jest taka możliwość, że może mi się druga osoba dołączyć, można porozmawiać. Jak jesteście chętni, dajcie znać. Jak nie, to ja tego nie będę robić tak, jak tam, jak leci, bo mi nie zależy na tym, żeby gadać po prostu do przypadkowych osób w internecie, tylko jeżeli tutaj mówię do Was w ramach projektu Dializa to nie wyrok, to chciałabym, żeby to trafiało do tych osób, których to dotyczy. Których to dotyczy ze względu na to, że sami są dializowani, byli dializowani, są teraz po przeszczepie, bądź ktoś z ich bliskich był dializowany lub będzie, albo sama ta osoba, która będzie chciała wziąć udział, też może w przyszłości będzie dializowana. No różnie to bywa, różne są nasze konfiguracje. Także zapraszam do dyskusji. Dajcie mi znać w komentarzu, czy to jest w ogóle dobry pomysł. Buziaki, cześć!